Funny moment. Tak? Nie! Jezus Maria, Magda Gessler w bieliźnie! Oh god damn it! Odwróć się. Odwróć się. Jak kamerę odwrócić? No hej, kochanie. Jestem w ciąży.
Domyśliłam się, wiesz.
No jak ty się domyśliłaś? O! Fuck! Przepraszam znów za to, że nie było tego main... Au, uderzyłem się w wiatrak. A tu będzie coś ciekawego, zobaczycie. O, wiedziałem, ty fuckamako! Martyna, zrywam z tobą. Jak to? Ona rani me uczucia. Wiedziałem. Zdradzałaś mnie. Wiedziałem. Czułem to. Brutuj się ty, brutuj się. Tak! 8! Fuck you! 7 to nie jest dużo. Najbardziej to się przyda taki magazyn. Widziałem orła cień! Nie wiem, co tu robi ten znaczek, nie mam bladego pojęcia, ja w ogóle nie wiem, o co chodzi. O fuck.
Leć na dół! Skaczę na ciebie!
Wszystko przez siostrę! Wszystko przez siostrę! Oglądałem ojcze. Co?
Co przez siostrę?
Kto tam?
Hipopotam.
Kto?
Hipopotam.
Kimi?
Hipopot.
Wchodzimy na górę, proszę państwa. Tak ekscytujący film, że już dochodzę i jestem, proszę państwa. Tu jest siedzenie, tu jest łóżko, mało miejsca. Barierki jakieś, dokładnie jeszcze nie wiem jakie, prawdopodobnie normalnie.
GTA 5 razem z chłopakami. Chłopaki, przywitajcie się.
Siema.
Cześć!
Co to jest? Dżem! Co ty gadasz? To jest dżem! Dżem dostałem! Dobra, kiedy coś znów wyskoczy, bo mi się nudzi. <laughs> Ja żartowałem, nie nudzi mi się. No nie rozumiem. Co to jest? Coś tu śmierdzi. Chodzimy! Jak ja kocham takie boki. Co chcieć więcej poszedł w pizdu.
Co się dzieje?
Ona śpi na drodze, ta kobieta. Chodź to zobacz. O, wstała.
Już idę.
No akurat wstała. Czekoladka.
Szmata. No już dalej śpi.
Loczek Dawid Cox, what the fuck?
No. What the fuck?
Aż mnie ciary przeszły, ma taki rów, że aż mi się żygać chce, ja pierdolę no.
Ja!
Nie! Nie!
Nie!
Ja się trzymam jeszcze!
Nie!
Trzymam się! Trzymam się! Trzymam się! Trzymam się! Trzymam się!
Nie!
Tak, siedzę!
What?
No lag! Nie gram. Nie gram, był lag. Był lag. No po prostu nie wierzę.
Jak ja dawno nie nagrywałem z Remigiuszem.
O.
Ale super.
O, o.
Cześć widzowie!
Cześć!
Hejka!
Stanął ci?
Hej!
No.
Masz!
No i cwelu!
No i zabił go.
No i dobra, no i dobra, no i dobra. Jak widzieliście fani Remka, powiem tyle, nie? Nie oglądajcie tego użytkownika, bo jak widać bije ludzi, bije.
Jest ciemno jak w dupę, tam już widzę z... What the fuck? Halo? Chodzimy! Wiedziałem! Co to jest? Oh man!
Krzyczysz na cały dom, aż ci, no cały dom cię słyszy, wiesz?
Halo? Chodzimy! Wiedziałem! Oh man! What the fuck, man?
Hej, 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 siemaneczko, ja jestem Remek, o czym mam nadzieję, że wiecie. A to był właśnie kolejny epizod, czy tam odcinek Funny Moments. Mam ogromną nadzieję, że się wam podobał ten filmik. Jeśli tak, dajcie łapkę w górę, to bardzo koniecznie, może to
Bardziej zmobilizuje Kindera do pracy. Nie żebym coś mówił, nie żebym też mówił, że kombinujemy nad takim specjalnym projektem.
No ale tam wiecie, no łapki w górę, no może, no tam może łapki w górę pomogą, by się tak bardziej zmobilizować. <laughs> Bardzo wam dziękuję też za feedback, bo niesamowicie ostatnio dużo się angażujecie, dajecie łapki, komentujecie i w ogóle się tak wiecie, takie udzielacie się, co bardzo mnie cieszy i zachęca do dalszego działania. No i swoją drogą to mogę wam podziękować. Zapraszam też was oczywiście do sklepu sklep.rezigiusz.pl, gdzie ostatnio właśnie planujemy wiele promocji na święta, bo teraz właśnie jest grudzień, nie wiem kiedy to oglądacie. Ale tak, no, wiele promocji się szykuje, wiele ciekawych rzeczy, fajnych akcji i tak dalej, i tak dalej, także tam zapraszam was. Jeszcze raz dzięki, że oglądaliście, trzymajcie się, dziś lewą ręką. Cześć! What? Lewą ręką? Okej, Rezi. Okej.